Jakże miło powitać Państwa. Mecz komentować będą Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego obejrzenia tego spotkania towarzyskiego.
Sądzę, że Cristiano Ronaldo może odmienić losy każdego spotkania. Nie sądzisz?
Tak, atutem tego piłkarza jest niewątpliwie jego szybkość. W końcu niezmiernie trudno jest odebrać piłkę przeciwnikowi, którego nie jest się w stanie dogonić.
Realizator pokazuje nam, jak trener ustawił na dzisiejszy mecz zespół z Wolfsburga. Zagrają dzisiaj w ustawieniu cztery pięć jeden z jednym napastnikiem wspieranym przez bocznych pomocników operujących bliżej środka. Kruse! Nie ma wątpliwości. Gwizdek przerywający akcję i decyzja arbitra. Rzut karny. To będzie dla nich szansa na objęcie prowadzenia.
Masz rację, kiepska interwencja bramkarza, słuszny rzut karny.
Luis Gustavo. Luis Gustavo. Carvajal. Gareth Bale. Strzela! Kruse! Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany. Arnold. Benzema. Królewscy wyprowadzają atak. Carvajal. Pepe. Sergio Ramos. Cristiano Ronaldo teraz. Schurrle. Jest szansa na groźną akcję. Modrić. I rozpoczną królewscy od wrzutu z autu. Wznowienie, aut wykonany. Długie podanie do Christ... Dobrze, przebił się. Cristiano Ronaldo! Nie ma gola. Benzema! Piękna interwencja. Luis Gustavo. Luis Gustavo.
Teraz Cristiano Ronaldo. Modrić. Gareth Bale. No już blisko pole karne. Dośrodkowanie. Świetnie piąstkuje. Out. Real Madryt wznowi grę. Toni Kroos. Isco. Luis Gustavo. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Benzema! Prosto w bramkarza. Gareth Bale. Pepe. Isco. Schurrle. Vieirinha. Rodriguez. Draxler. Kruse. Arnold. Seria pięknych podań. I rozbity ten atak. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny. No, próbuje wślizgiem. No, może centrować w pole karne. Cristiano Ronaldo! Vieirinha. Benzema. Mamy gwizdek sędziego. Jaka będzie decyzja? Tak, faul był ewidentny i żółta kartka.
Zawodnik nawet nie protestuje.
Największym rywalem piłkarzy występujących na co dzień na Volkswagen Arena jest inny zespół pochodzący z terenu Dolnej Saksonii, Hannover dziewięćdziesiąt sześć.
Co ciekawe, historia ich rywalizacji jest bardzo wyrównana. Jeśli porównamy statystyki obu zespołów w bezpośrednich meczach, to okazuje się, że nie ma tutaj wyraźnej dominacji żadnego z nich.
Guilavogui, Rodriguez, Gareth Bale.
Toni Kroos. Arnold. Po pierwszej części. Zapraszamy na drugą połowę spotkania. Draxler. No i popędzili mu z pomocą. No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. Benzema. Gareth Bale. Pepe. Carvajal. Sergio Ramos. No i Cristiano Ronaldo. Jest zawodnik na czystej pozycji. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. A jak twoim zdaniem zagrał Cristiano Ronaldo w pierwszej połowie meczu?
Remisowa pierwsza połowa, nie zdobył bramki i w ogóle go na boisku nie było widać. Musi się lepiej postarać w drugiej połowie, o ile trener w ogóle na nią go wypuści.
Brawo, ładnie podał. Isco! Nie, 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 tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo. Luis Gustavo. Rodriguez. Robi się niebezpiecznie. Draxler. Piłka w pole karne! Skutecznie przerwali tę akcję. I będziemy mieli rzut rożny. Luka Modrić. Adresatem dośrodkowania Christ... No, tym strzałem... Cristiano Ronaldo i gol!
Ależ wykończył tę akcję portugalski napastnik.
No, do drugiej połowy przyszło nam poczekać, żeby zobaczyć bramkę w tym meczu.
Arbiter odgwizduje faul piłkarza Realu Madryt. Będą musieli w dziesiątkę bronić tego prowadzenia.
Osłabienie zespołu w takim momencie jest zupełną głupotą. Będą musieli naprawdę walczyć o każdą pięć boiska.
Kruse! No i mamy bramkę wyrównującą. Pełni uzasadniona radość, bo ten gol daje wyrównanie. Jest remis. Czekamy na rozwój wypadku. Gareth Bale. Casemiro. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Dante. Isco. Marcelo. Caligiuri. Schurrle! Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Toni Kroos. Draxler. Czeka teraz na partnerów. No i mamy czarno na białym, kto ile był przy piłce.
Porówno oba zespoły. To jest naprawdę mecz walki.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Marcelo. Sędzia gwizdże i nie wiem, czy zaraz nie wyciągnie kartki. Sędzia pokazał mu żółty kartonik.
I jak najbardziej zasłużenie.
Nie ma gola. Królewscy za moment wznowią grę z rzutu rożnego. Dobrze piąstkuje, daleko, do przodu. Out. Real Madryt wznowi grę. Dante. Blisko już do bramki. I teraz spójrzmy, Real Madryt przy piłce. Wkrótce spotkanie dobiegnie końca, zawodnicy czują presję czasu.
Isco! Blokuje ten strzał, mogło być groźnie. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. Długie podanie do Cristiano Ronaldo. Spalony, atak zatrzymany. Pozostały ostatnie trzy minuty do końcowego gwizdka. Guilavogui. Vieirinha. Obserwujemy jeden z ostatnich ataków. Być może padnie gol, który da im zwycięstwo. Draxler. Uwaga, zacentrował w pole karne. Strzelił bramkę samobójczą w najgorszym momencie. Fatalne zagranie, jak widzimy, i bramka samobójcza.
Coś nieprawdopodobnego. Wydawało się, że mecz zakończy się remisem, a tymczasem strzelili bramkę, która daje im chyba zwycięstwo.
Chyba po tym, jak strzelili sobie bramkę samobójczą, już nic gorszego nie może im się zdarzyć. Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy uda im się zdobyć wyrównującą bramkę? Podanie w pole karne. Udanie bramkarz wyjaśnia tę sytuację. Byli dziś lepsi o zaledwie jedną bramkę. Zwyciężają dwa do jednego.